Cześć kobietki, cześć panowie. No patrzcie, chciałam wam właśnie pozwolić posłuchać, jak tutaj pięknie ptaki śpiewają. No ale jak zaczęłam mówić, to, to się uciszył. Słuchajcie, jak ja to dzisiaj się nastroiłam? Jeszcze, co ja bym chciała wam dzisiaj pokazać? Jakie połączenie kolorów? Jakie boskie połączenie kolorów? No dzisiaj, jak już widzicie, widzicie, na pierwszy rzut oka będzie to niebieski, a dokładnie jeans. Połączenie dwóch odcieni niebieskiego jeansu, jasnego spodni i koszuli troszeczkę ciemne, ciemniejszego, ale i tak jasnego. Do tego turkusowe okulary, malinowe usta i do tego koczyk to nie fryzura. Pokażę Wam, co założyłam na dole. Będzie odrobina złota. Takie szpilki złotej, do tego złote skarpety, które bosko po prostu wyglądają jak jedność. I taka stylization pokażę z daleka. No i w sumie, jakby na to nie patrzeć, jestem ubrana, czyli ready to go. Um, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym się po prostu tak ubrała ładnie, ale suknia. No może troszeczkę powtórka z dnia wczorajszego, jakby stylowo, ale jakby inaczej. Teraz wyglądam troszeczkę jak leopard. No jak leopard. Wiecie, taka torba, słuchaweczki. Mogę lecieć. Oczywiście zrobię to samo, co wczoraj, czyli włożę sobie koszulkę do tych spodni. Pięknie zrobiła się taka tuniko bluzeczka. No wiecie, no troszeczkę podobne jak wczoraj, ale wtedy co nie miałam iść, a poszłam. Kupiłam dwie sukienki oversize'owe, więc wiecie, powiedzieć sobie, kurde, co ta Ruta pokazuje? Codziennie to samo. Nie, wy macie się inspirować połączeniami. Ja was oczywiście bardzo proszę, żebyście się zainspirowali połączeniami kolorów. No nie byłabym sobą, gdybym nie dołożyła dodatków. A dodatkami w tej stylizacji będą perły. No sznury pereł, słuchajcie, wszystkie prawie jakie miałam. Do tego takie pierścionki w tym e, Fruit Bijou i taki niebieski. Płaszczyk będzie niebieski, zamszowy. Tak, podciągnęłam sobie jeszcze rękawy, do tego torebka. Do tego jak myślicie, jaka torebka? Pewnie myślicie, może złota. Nie, nie, nigdy torebka do butów. Może niebieska, może biała. No nie, będzie srebrna. O, tak. No to, no to połączenie jest po prostu boskie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia, jeszcze słońca i byle do wiosny. Pa!